Kilka pytań.
Przebywanie wśród drzew odpręża, relaksuje, poprawia nastrój. No właśnie, ale co zrobić jeszcze więcej, żeby więcej z tego chociażby leśnego spaceru korzystać i czerpać? No to o tym będę dzisiaj rozmawiała w podcaście Kilka Pytań z moim gościem, a jest nim Marzena Żachowska, przewodniczka leśnych kąpieli. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Będziemy rozmawiały na temat leśnych kąpieli i to powiedzmy w takim razie, czy leśne kąpiele mogą przynieść nam ukojenie?
Ależ oczywiście i na wielu poziomach. Teraz modne hasła zdrowie psychiczne, ale nie uciekajmy daleko od fizycznego i jak najbardziej ukojenie, ukojenie w jednym, drugim zdrowiu, w powrocie do dobrego samopoczucia, do poczucia, że jesteśmy w dobrym stanie. Jak najbardziej.
Kiedy przeglądamy różne strony internetowe, czy, czy też trafiamy na, na takie określenia kąpiele leśne, to obok też pojawia się takie określenie sylwoterapia, czyli drzewoterapia. I czy te trzy określenia, to czy to jest to samo?
Wszystkie określenia są ok, chociaż moim ulubionym i takim trochę bardziej zdefiniowanym, przebadanym to jednak kąpiele leśne. Kąpiele leśne to metoda, której i nazwa sama to, to lata osiemdziesiąte Japonia, więc coś takiego, co już wrosło trochę w historię. Silwoterapia, drzewoterapia, wszystko ok, jednak to ma taki kontekst trochę ezoteryczny, trochę energetyczny, trochę niezbadany jeszcze. No takie do, przed nami jeszcze myślę. Dla mnie kąpiele leśne, inaczej i właściwie prawidłowa nazwa Shinrin-yoku, a jeszcze bliższe to terapia lasem.
Czyli terapia lasem zbadana, na co przykładem jest oczywiście literatura, która tutaj jest. Japońska nazwa, czyli czy to oznacza, że to z Japonii ta metoda?
Tak, ja myślę, że japońska nazwa, japońskie badania to ten początek historii kąpieli leśnych, ale ta historia gdzieś tam dotyczyła i, i Polski, i myślę, że wielu krajów i myślę, że nas intuicyjnie, że nam w tym lesie jest dobrze, że mamy ochotę w tym lesie zanurzyć się jak w takiej morskiej otchłani. Ale Japonia, lata osiemdziesiąte, kryzys zdrowia psychicznego, masowe śmierci w Japonii z przepracowania i szybkie poszukiwanie rozwiązań.
Znaleziono, znaleziono, jest to las, leśne ścieżki, zaczęto badać, eksperymentować i okazało się, że bycie w lesie przynosi masę korzyści.
Kiedy mówimy kąpiele, no to mamy w pierwszej, w pierwszym skojarzeniu na myśl wodę. No bo kąpiemy się w, <laughs> kąpiemy się w wodzie.
Świetne skojarzenie, tak?
A jak kąpać się w lesie?
Trochę jak w wodzie, zanurzyć się w tym lesie wszystkimi swoimi zmysłami. E, swoim wzrokiem, słuchem, dotykiem, węchem, zapachem. E, wejść głęboko. Ciepła woda, taka spokojna, daje nam ukojenie, relaksuje. E, i tak działa las, e, leśna atmosfera.
To jak to praktykować? Jak zacząć terapię lasem, terapię w lesie?
Mhm. Po pierwsze ruszyć się. <laughs>
Czyli wyjść z domu, pojechać do lasu.
Tak, e, oczywiście najlepiej do lasu, ale jeżeli do tego lasu mamy daleko, to okej, będzie park, jakiś skwer, e, pola, łąki, jakakolwiek przestrzeń, która daje nam poczucie, że jesteśmy trochę dalej od cywilizacji. E, no las będzie idealny. E, lasów dookoła Elbląga i w samym Elblągu mamy mnóstwo i to są piękne lasy i myślę, że tak, pierwszy krok to podnieść się z fotela, z łóżka i ruszyć, to już jest dużo. <laughs> Potem w tym lesie po prostu, jeju, może, można wszystko. Można iść, można leżeć, można siedzieć. To, co nam podpowie ciało, serce, myśli. Tak, trochę jak w wannie też można, słuchajcie Państwo, tak położyć się i, i, i chłonąć ten las. Z definicji jest tak, że kąpiel leśna to taki powolny spacer. Najlepiej, żeby poniżej dwóch kilometrów na godzinę, więc to nie jest aktywność sportowa, nie jest to też aktywność taka stricte przyrodnicza, bo my nie musimy niczego w tym lesie odkrywać. Więc idziemy wolno, dotykamy, wąchamy, słuchamy, obserwujemy, ale z taką wolnością, spokojem, bez pośpiechu, z wyłączoną komórką.
A to ważne, bo ciągle jesteśmy połączeni.
<laughs> Tak, tak. Mhm. Fajnie, gdyby bez mm, rozmów, w ciszy, bo bywa, że idziemy przez las, jest to spacer i nawet wolny spacer, ale cały przegadany i las staje się tylko tłem albo takim przejściem od punktu A do punktu B.
A dobrze zapomnieć, gdzie idziemy, dokąd idziemy, po co idziemy, poddać się temu, co się dzieje w lesie.
Czyli na przykład jak idziemy zbierać grzyby, jedziemy do lasu na grzyby, to czy to jest element kąpieli leśnej, czy to nie jest leśna kąpiel?
Ja myślę, że każda forma przebywania w lesie jest dla nas prozdrowotna. Czy to będą grzyby, czy to będzie jeżdżenie na rowerze, czy to będzie nocowanie w lesie, które polecam serdecznie, czy bieganie przez ten las. Każda aktywność w takim środowisku niesie ze sobą zdrowie. Jednak żeby to była kąpiel leśna, to troszkę tak zmysłowo, trochę sensorycznie, trochę w ciszy, w spokoju i takiej bezcelowości.
Czyli idziemy do lasu po to, żeby odpocząć, zrelaksować się.
Aha, nie nazywamy nawet, nie, na, nie, nie narzucamy sobie celu, że to będzie idę odpocząć, idę się zrelaksować, bo to się dzieje automatycznie. To się dzieje w tym leśnej, bogatej biologicznie przestrzeni, e, tak po prostu.
To wiemy już, jak zacząć, że trzeba podnieść się z kanapy i pojechać chociażby do lasu.
<laughs>
I spacer. Spacer pełen uważności. Ale czy tutaj wpływ też na to będzie miał, będzie miało to, w jaki sposób oddychamy i czy jesteśmy uważni, czy wykorzystujemy właśnie wszystkie swoje zmysły?
Każdy z przewodników kąpieli leśnych ma jakieś tam swoje metody. Oczywiście trzymamy się modułów. Oddychanie i ćwiczenia oddechowe w lesie jak najbardziej. W leśnej przestrzeni, w tym leśnym powietrzu jest bogactwo rzeczy, mikroorganizmów, pyłków, grzybów, które nas wspierają w zdrowiu, wspierają nasz układ oddechowy, immunologiczny. To jest to, co głośno przy kąpielach leśnych, tak, taka trudna nazwa, fitoncydy, czyli związki organiczne, które wytwarzają rośliny, które wspierają nasz układ odpornościowy, więc oddychanie tak głębokie, spokojne. Ja zachęcam, bo są różne metody, różne techniki, ale do swojego oddechu, byle, byle poczuć i zauważyć ten oddech, być świadomym tego oddechu. Te uważnościowe rzeczy, ja uwielbiam techniki mindfulnessu, czyli uważnego bycia tu i teraz. One wspierają nas w regeneracji, w tym powrocie do, do takiego spokoju trochę, do, do, do bycia właśnie tu i teraz i rozkoszowania byciem <laughs> tu i teraz. Więc trochę medytacji. Ja tak, to może być z takich psychologicznych rzeczy, no trening Jacobsona, Schulza. W lesie można bardzo dużo, żeby jakby mocniej poczuć tą kąpiel leśną i wesprzeć się jeszcze w byciu w tym lesie. Ale wystarczą drobne rzeczy. To są rzeczy typu uważne dotykanie.
Dotykam, czy coś jest szorstkie, gładkie, śliskie, zimne, ciepłe. Takie sensoryczne aktywności sprawiają, że jakoś nasza głowa odpoczywa. Że to jest właśnie to, skupiam się na tym, co tu i teraz, co płynie z, moich, z mojego ciała, z kontaktu z naturą, a głowa jakaś spokojniejsza. Mhm.
Czyli dotykamy kory drzew podczas spaceru, dotykamy mchu, ale dotykamy rękoma, czy zdejmujemy buty na przykład i chodzimy boso po lesie.
Tak. Mhm. Chyba robimy to, na co mamy ochotę. Podczas kąpieli leśnej przewodnicy zachęcają do tego, żeby podążać trochę ze swoją intuicją. Bo oprócz takich aspektów zdrowia, to ten aspekt wolności, <laughs> realizacji jakichś swoich potrzeb i słuchania intuicji właśnie. Najlepiej, żeby dotykać każdym skrawkiem ciała, który nam tam gdzieś wystaje. No, nasza skóra to mnóstwo receptorów, jak najbardziej i e, uwrażliwianie. Każdy z nas ma zresztą inną potrzebę dotykania, mocniej, słabiej. Niektórych rzeczy się brzydzimy, inne z ogromną przyjemnością gdzieś tam chwytamy w dłonie.
Na przykład mech taki puszysty.
Tak, tak. A stanąć na ten mech, kiedy jest jeszcze taki wilgotny gołą stopą, kiedy ta wilgoć z mchu tak przez palce przecieka, to jest doznanie.
Czyli trzeba koniecznie spróbować, jeśli ktoś nie próbował.
Tak, zachęcam do tego serdecznie. <laughs>
A czy znaczenie ma to, w jakim jesteśmy lesie? Czy jest to las iglasty, mieszany, czy stricte liściasty?
Tutaj badania a propos właśnie tych związków, które wytrącają drzewa, wytwarzają drzewa, czyli fitoncydów, jakby wskazuje pewne lasy. Ale jest tak, że chyba najzdrowiej jest w lesie, który jest najbardziej bioróżnorodny. Czym tam jest większa mieszanka różnych roślin, stworzeń, które w nim żyją, rosną, tym jest zdrowiej i więcej padłego drewna, w którym piękne procesy już zachodzą, tym jest zdrowiej. No ale mamy Wysoczyznę Elbląską z bukami, dębami, cudowne drzewa do tego, żeby być przy nich i czerpać, czerpać ile się da. Jako przeciwstawne Mierzeja Wiślana i lasy sosnowe, świerkowe, gdzie właśnie przewaga takich drzew i tam olejki eteryczne. Tam olejki eteryczne, ale też las bardziej hodowlany w sensie takim równo ułożone są te drzewa, równo rosną, więc niektórzy potrzebują tego leśnego spokoju i takiej równowagi, wiedzieć, co będzie. Tam nie ma krzewów, nie ma wąwozów, jarów i tam jesteśmy może trochę w poczuciu bezpieczeństwa. Ja zachęcam, żeby schodzić z tych ścieżek. Ile się da w głąb lasu, wyznaczać swoje własne, z dala od ludzi. Czasami fajnie odkryć ścieżki zwierząt i podążać taką.
Na Wysoczyźnie jary, wąwozy, czyli bajka, legenda, klimat trochę mroczny, więc wyobraźnia, nasza kreatywność <laughs> szaleją.
Może pracować.
Tak, tak.
<laughs> No ale jak się nie zgubić w tym lesie?
To już powiedzą leśnicy, ale <laughs> mają na to swoje metody. Jeżeli jesteśmy z przewodnikiem, to przewodnik kąpieli leśnych prowadzi nas bezpieczną, sprawdzoną przez siebie, bo takie ma zadanie ścieżką. On wie co, gdzie i jak, żebyśmy się czuli dobrze i o to trochę chodzi. Jeżeli już idziemy z przewodnikiem, to możemy spokojnie wyłączyć telefon i poddać się, poddać się tym różnym działaniom, praktykom. No jak jesteśmy sami, dobrze mieć ten telefon jednak pod ręką, trochę się orientować w tej leśnej przestrzeni. No Mierzeja Wiślana jest prosta, bo jak ruszymy z jednej strony, to gdzieś dojdziemy. Wys- tak, tak.
Gdzieś wyjdziemy z tego lasu.
Na Wysoczyźnie może być to bardziej skomplikowane, ale to, to nie są ogromne lasy, damy radę. <laughs>
Jeśli chodzi o kąpiele leśne, to mówimy już o takim pełnym dotyku, ale przytulamy się do drzew też?
To właśnie temat, który bardziej silwoterapia, drzewoterapia, drzewolecznictwo. Możemy się przytulać do drzew. Mamy ochotę, potrzebę, tak. Jednak kwestie energetyczności drzew to jeszcze jest sprawa taka do zbadania, myślę, w przyszłości. Kąpiele leśne nie opierają się na ezoteryce, opierają się na badaniach i to jest taka podstawa pracy przewodników kąpieli leśnych, ale ja często do tego zachęcam. To znaczy przewodnicy proponują aktywności. Ty podczas kąpieli decydujesz się, czy chcesz z nich skorzystać, czy nie. Bycie blisko drzew to jest dotyk, to jest węch, to jest słuch. Ten kontakt z drzewem ma jakąś taką, taki energetyczny wymiar. My to jakoś intuicyjnie czujemy, że, że jakoś w pobliżu drzew jest nam fajnie. Często traktujemy jako przyjaciół, no, chcemy być blisko. Mówi się o brzozach, mówi się o, ja uwielbiam historię o wierzbach żuławskich i o tym, kto tam w tych gałęziach żył i, i co się dzieje.
Ponoć, brzo- ponoć brzozy mają takie dobroczynne działanie, a do wierzby no niekoniecznie warto by było się przytulać i jakby być obok niej.
Mhm. Tak, ale tam piękne bajki o wierzbach, o tym, co tam mieszka i jakie jest straszne. <laughs> Więc pobudzić wyobraźnię również można, z tym, że nie znam takich badań. Książek jest sporo, w których również cytuje się jednak kąpiele leśne. Nie? To są badania, to jest bycie w przestrzeni leśnej takiej ogólnej, to jest integracja sensoryczna, to jest połączenie, powrót z naturą.
Niekoniecznie energia.
Ile czasu taka kąpiel leśna, taka jedna sesja powinna trwać? Czy my tak z zegarkiem w ręku patrzymy, dobra, piętnaście dwadzieścia minut, godzina, dwie?
E, To jest, ja myślę, że bardzo zależy.
Czy to zależy?
Generalnie jest tak, i tu robiono badania, że fajnie być dwie godziny. E, Dwie godziny sprawiają, że nasz układ immunologiczny, to wszystko tam zaczyna gdzieś pracować, za, zaczynają się dziać jakieś procesy, e, ale jak nie mamy tyle czasu, to każde wyjście w przyrodę to jest in plus. Róbmy tego ile się da, jak często, ale dwie godziny z dwa razy w tygodniu to już sprawia, że, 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 że zaczyna tutaj coś w nas pracować i idzie ku lepszemu, idzie ku zdrowiu.
Dwa razy w tygodniu, o każdej porze roku?
Ja uważam, że tak i myślę, że większość moich koleżanek i kolegów przewodników z tym się zgodzi. E, tak, chodźmy do lasu, ile się da, kiedy się da. E, pora roku nie ma znaczenia. No może być nam zimniej, no ale to chyba kwestia <laughs> ubrać się odpowiednio. E, nie ma znaczenia pora roku. Oczywiście krajobrazy, widoki są różne, ale te zimowe, jesienne czy wczesnowiosenne, choć wydają się takie te lasy trochę smutnawe, ale tam się dzieją już piękne historie. Warto o każdej porze roku. Zima, w zimę można zdjąć buty, pobiegać po śniegu. W zimę widzimy więcej rzeczy, które tak na co dzień w lesie, takim rozkwitniętym nie zauważamy. Ta kąpiel może być odrobinę krótsza, chociaż z mojego doświadczenia wiem, że trwa tak samo albo dłużej i nie, <laughs> niesie ze sobą masę radości.
Ale ktoś by mógł powiedzieć, że a zimą to po pierwsze zimno, po drugie no, nie ma tego klimatu, bo nie ma tej zieleni, no i też nie ma tak wielu tych olejków eterycznych, bo ta cała roślinność śpi, no to właściwie po co do tego lasu zimą iść?
Jest coś tak, takiego, tak, tak myślę, że tak ludzie mogą myśleć, <laughs> ale jest tak, że latem faktycznie olejków tak czujemy, bo, bo temperatura i e, sprawia, że, że, że są przez nas bardziej e, odczuwalne, ale w zimą, no, no te drzewa, e, przyjrzeć im się z bliska. Ja ostatnio mierzeja, e, oszronione.
Można też tropy y, mieszkańców lasu zobaczyć wyraźniej.
Ale oczywi- oczywiście, oczywiście taka, tak. Ale ja sobie myślę o takim zimowym drzewie i, i ta wyobraźnia, że ono, że ono pracuje, że te korzenie już tam gdzieś tętnią, już czeka tylko na wiosnę, że jest w uśpieniu, ale to jest takie trochę magiczne, trochę ezoteryczne. Oczywiście się zawsze przed tym bronię, ale taka nasza wyobraźnia um, może sprawić, że chcemy być w tym lesie jeszcze dłużej i gdzieś tam się podnajdywać w różnych, w różnych sytuacjach. Do, książ- do, do lasu można iść z książką, do lasu można iść również ze słuchawkami.
Usiąść pod drzewem, przecież o każdej porze roku po prostu oprzeć plecy o drzewo, usiąść na jakiejś karimacie i pobyć, po prostu pobyć tam w tym lesie.
Czy do kąpieli leśnych i do tej leśnej terapii są jakieś przeciwwskazania? Czy są właśnie osoby, które no, nie powinny z tego korzystać?
Nie, nie ma takich osób, nie ma takich przeciwwskazań. Uważam, że od najmłodszego, to ja zawsze zachęcam, zwłaszcza dlatego, że, że pracuję z dziećmi i młodzieżą i za wzór stawiam leśne przedszkola nieustannie. Nie ma odpowiedniego wieku, nieodpowiedniego. Każdy wiek jest dobry. Dziecko w wózku, dziecko jeszcze w brzuszku, babcia, dziadek, naprawdę wszyscy. Choroby. Ja myślę, że to jest kwestia może dostępności pewnych szlaków dla osób z jakimiś niepełnosprawnościami ruchowymi. Myślę, że zabezpieczenia się, jeżeli coś mi się w tym lesie wydarzy, żebym miała kontakt z jakąś bazą, ale każdy, o każdej porze roku. I myślę, że każdy coś z tego lasu wyniesie dla siebie zdrowotnego. Jak nie to ukojenie, o którym pani mówiła na początku, to rzeczy, których może tak nie zauważymy na pierwszy rzut oka, ale na pewno normalizuje się ciśnienie, tętno. Tych rzeczy takich związanych z fizycznym zdrowiem jest bardzo dużo, a psychicznym jeszcze więcej. To jest naprawdę metoda taka, która wspiera znane i uznane metody medyczne, więc warto.
A co z alergikami? Jak jest ten sezon na te pyłki, wszystko tam w tym lesie kwitnie, budzi się do życia, to co alergicy mają zrobić, żeby na przykład chcieli, ale no niestety alergia wygrywa.
Mhm. Och tak, no to tak jak inne zagrożenia, nie? Może jakiś komar, tak? I jeszcze jakieś zwierzę. No nie mam na to rady, kurczę.
Na pyłki tabletki.
Tak, pewnie tak. No można byłoby, że maseczkę, tak? Ale ja mam wrażenie, że przestrzeń leśna jest taka trochę inna niż te pyłki takie typowe gdzieś z łąk, z traw, tak? Gdzie w tej wolnej przestrzeni one tam się poruszają z wiatrem i w lesie jednak drzewa, zwłaszcza w takim okresie, gdzie tych, tych liści jest na drzewach trochę, no to tam się trochę na nich osadza i to powietrze jest jednak trochę oczyszczone, zwłaszcza z pyłków. No ale jak tam wszystko kwitnie, to będzie pylić, <laughs> nie ma mocnych.
I trzeba po prostu przeczekać albo wziąć tabletki, które gdzieś tam zahamują, albo zimą, zimą, albo zimą choć.
Tak. Inną porę roku. Tak, tak, tak. Wtedy zima. Tak, tak. <laughs>
Dobrze, to podsumujmy sobie na koniec naszej rozmowy. Jakie korzyści są z korzystania leś, z leśnych kąpieli?
Całe mnóstwo. Gdybym chciała jakoś kategoriami wiekowymi, to zaczęłabym od dzieci.
Jakiś czas temu już wymyślono takie określenie deficyt uwagi w związku z nieprzebywaniem w środowiskach naturalnych. Więc wszystkie procesy poznawcze pięknie się rozwijają, kreatywność, wyobraźnia. To jest piękna sala integracji sensorycznej, gdzie tam za godzinę dużo płacimy, jak się dostaniemy. To tam plac zabaw po prostu idealny. Dla dorosłych, dla nastolatków to na pewno wspomaganie w dochodzeniu do zdrowia i fizycznego, więc to jest taki aspekt profilaktyczny, wspierający leczenie i rehabilitacyjny również. Więc zdrowie psychiczne jak najbardziej i zdrowie fizyczne w tych różnych i, i, i tak jak mówiłam, to ciśnienie gdzieś się normalizuje, tętno, to piękne badania japońskie, ale nie tylko o poziomie kortyzolu przed wejściem na ścieżkę i po, jak bardzo on się obniża, więc samo zdrowie.
To zapraszamy do lasu, do spacerów w lesie o każdej porze roku i o każdej porze dnia i nocy.
Tak, koniecznie. <laughs> Tak, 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 tak. Mamy program Zanocuj w lesie. Korzystajcie Państwo z tego. Fantastyczna sprawa.
Zapraszam serdecznie Państwa do lasu, do korzystania z, z leśnych kąpieli, a jeśli nie są Państwo przekonani, to chociażby do spacerów po lesie.
Tak, tak, tak. Chodźmy do lasu.
Serdecznie dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Ja tylko przypomnę, że był to podcast Kilka Pytań, a moim gościem była Marzena Żachowska, przewodniczka kąpieli leśnych.
Kilka pytań.